Cześć, dzisiaj krótko chciałbym poruszyć temat budowania masy mięśniowej. Najważniejsze aspekty, jakie tutaj poruszę, to będzie dieta, plan treningowy, na samym końcu lek, a oczywiście jeszcze regeneracja, co jest najważniejsze. Na samym końcu lekko napomnę tylko o środkach, o wspomaganiu, ale to będzie bardzo krótko, bo ponieważ to nie jest aż tak istotne jak dieta. I od tego zaczniemy. Podczas budowania masy mięśniowej. Co będzie najważniejsze? Oczywiście lekka nadwyżka kaloryczna. Yy, czyli jak dobrać tą nadwyżkę kaloryczną? Oczywiście musimy wyliczyć swoje zero kaloryczne, i tak dalej. Dodać tam przykładowo sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, zależy ile tam nam wyszło kalorii początkowo. Yy, I po prostu najlepiej byłoby obserwować, jak reaguje nasz organizm, jak zmienia się nasza sylwetka, czy po prostu nie łapiemy zbyt dużo tkanki tłuszczowej, czy po prostu nie daliśmy odrobinę za mało tych kalorii, bo i tak może się zdarzyć. I po prostu takim no, wyznacznikiem najlepszym będzie po prostu lustro i lustro. Dlaczego nie obwody? Po prostu gdzieś obwody, jak chodzi o przykładowo talię, noga, biceps, cokolwiek, znaczy biceps, ramię, mogą gdzieś ulec zmianie na skutek gdzieś nabrania wody tej podskórnej, przykładowo trochę większej ilości zawiązanego glikogenu. Jak chodzi o talię, po prostu może trochę nam pójść parę centymetrów do przodu po prostu od ilości pożywienia po prostu, co nie będzie wyznacznikiem tego, że łapiemy tkankę tłuszczową. Także lustro i jeszcze raz lustro. Co do samej tkanki tłuszczowej. Dlaczego nie powinniśmy łapać zbyt dużo tej tkanki tłuszczowej? Oczywiście wiadomo, gdzieś lekko się złapie, no bo nie da się tego po prostu uniknąć, ale jeżeli łapiemy za dużo tkanki tłuszczowej, hmm, mamy jej już faktycznie no, za dużo, czyli optymalnie, co by, jakim, jaki był wyznacznik? Jeżeli po prostu yy, przed okresem masowym mamy widoczne, widoczne mięśnie brzucha, to w okresie masy mięśniowej nadal powinny być widoczne. Jeżeli ich nie widzimy, a wcześniej były, to idziemy w złym kierunku i powinniśmy to zmienić. To tak chyba najprościej, jak można byłoby to gdzieś zobaczyć, czy jest ok. Dlaczego nie łapać zbyt dużo tej tkanki tłuszczowej? Po pierwsze, stany zapalne. Jeżeli zaczną występować stany zapalne w organizmie, organizm zacznie walczyć przede wszystkim o zdrowie, co dla organizmu jest priorytetem. Pies jogę zaczął uprawiać. Nie?
Co jest właśnie priorytetem? Zdrowie, czyli właśnie gdzieś zbyt dużo stanów zapalnych, zbyt dużo tkanki tłuszczowej, wrażliwość insulinowa pogorszona, co właśnie nie sprzyja budowaniu masy mięśniowej. Dlatego, dlatego ważna też będzie kontrola nawet tym, tym głupim glukometrem, tak naprawdę, co nie jest też idealnym wyznacznikiem, ale zawsze jest to jakaś kontrola, jaka, jak tam nasza glikemia wygląda. Także warto byłoby zakupić tak naprawdę dość tani produkt z paskami, wyrobimy się w stówie, a już będzie mniej więcej obrazować nam, co się tam dzieje. Co do po prostu um, przykładowo gdzieś tutaj tych proporcji węglowodany, białka, tłuszcze. To są kwestie indywidualne. Ja tutaj Wam nie powiem, że masz jeść tyle, tyle, a tyle i z tego, z tego i z tego pozyskiwać, ponieważ wszystko będzie dobre dla każdego i nic nie będzie dobre dla każdego. To jest, to są kwestie indywidualne. Jeżeli czujesz się dobrze na większej ilości tłuszczów niż twoje, powiedzmy, takie minimum, które jest potrzebne po prostu dla zdrowia, spoko, nie ma problemu. Jeżeli, jeżeli czujesz się super na wysokich węglowodanach, idealnie. Jeżeli dobrze się czujesz na gdzieś na białach, możesz jeść praktycznie same twarogi, gdzieś tutaj serki i tak dalej, z tego pozyskiwać białko, ok. Jeżeli twój organizm tak działa, to po prostu niech tak działa, nie zmieniaj tego na siłę. Bo przykładowo ktoś tam powiedział, że masz jeść kurczak i ryż. No, nie musisz, jeżeli twój organizm źle się na tym po prostu czuje. Jeżeli, wiadomo, czujesz się też dobrze na czymś takim, że jesz, po prostu te produkty są zbilansowane, dostarczasz wszystko, e, gdzieś tutaj z, z mięsa przykładowo, z nabiału trochę, jeżeli potrzebujesz, jeżeli chcesz, lubisz, to stary. E, no, właśnie jeżeli, jeżeli po prostu potrzebujesz, lubisz coś i faktycznie nie będzie miało to negatywnego wpływu ani na twoje zdrowie, ani na efekty, nie ma sensu też tego odejmować lub też dodawać. E, dlatego tutaj nie powiem jakiejś złotej zasady. E, co będzie priorytetem w budowaniu? Oczywiście mógłbym teraz powiedzieć o regeneracji, ale jeszcze powiem o diecie. Przynajmniej czymś, co będzie związane z dietą. Czyli przede wszystkim układ pokarmowy. Nasz układ pokarmowy musi być na jak najlepszym poziomie, jak chodzi o pracę, czyli flora bakteryjna. Jeżeli potrzebujemy, dobieramy probiotyk, nie wrzucamy jakikolwiek, tylko dobieramy odpowiedni probiotyk, śpiący, który faktycznie jest potrzebny. Jeżeli nie jest potrzebny i nie u wszystkich będzie potrzebny, znacznie lepszym rozwiązaniem będą enzymy trawienne. One znacznie pomogą właśnie gdzieś tutaj nam przy, tych, przy tej większej ilości jedzenia.
Co byłoby też jeszcze dobrym, jaki był też dobry produkt, glutamina, jak chodzi o zdrowie jelit, właśnie przede wszystkim tutaj uszczelnienie tych jelit. Pamiętajcie, że jelita to tak naprawdę cała odporność i prawie całe zdrowie, jakie mamy. To jest podstawa. Jeżeli chcesz faktycznie budować tą masę mięśniową, musisz zadbać o jelita. Nie możesz zbyt często po prostu latać do łazienki, bo to już też może być jakiś sygnał, czy tam zbyt dużej ilości błonnika, zbyt małej ilości błonnika, ale jakby nie było, po prostu wszystko przez ciebie przelatuje i nie wchłania się po prostu, a leci. Także, także też nie o to chodzi. Jeżeli zbyt rzadko z kolei chodzisz, też musisz poszukać przyczyn, może być za mało wody, za mało błonnika, za dużo błonnika, wiele innych przyczyn, ale oczywiście nie będę tutaj teraz o tym wszystkim mówił. Co właśnie będzie najważniejsze, czyli właśnie ta regeneracja, o której teraz powiem. Chcesz mi dać buziaka, tak? Nie, teraz nie mogę. Co będzie właśnie najważniejsze, to jest regeneracja, czyli nie ilość godzinowa snu, czyli możesz spać dziesięć godzin dziennie, ale jeżeli chodzisz, chodzisz powiedzmy siku co godzinę, nie wiem, kręcisz się z lewo na prawo i nie możesz spać tym twardym, takim głębokim snem, to ta ilość snu nie będzie miała przełożenia na jakość. Chodzi o to, żeby ta jakość snu była maksymalnie jak najlepsza. Nie musi być dłu-, nie musi być długa ta, nie musi być długi ten sen. Może być przykładowo nawet siedem godzin, ale jakościowo, żeby był jak najlepszy. Jeżeli przykładowo masz problem z zaśnięciem, samym zaśnięciem, e, oczywiście tutaj też mo-, może być wpływ gdzieś hormonów, e, jeśli chodzi o rytm dobowy, ale to też nie o tym. E, taki suplement jak melatonina mógłby Ci pomóc, ewentualnie GABA, e, jeden z lepszych adaptogenów właśnie, jak chodzi o rozluźnienie takie przed snem. E, gdzieś tutaj też ma, ma bardzo po-, pozytywny wpływ na te receptory GABA. E, fajnie gdzieś tutaj może nam pomóc z zaśnięciem. Ale to chodzi tylko o zaśnięcie, bo sam sen głęboki, e, to już inna kwestia. Na pewno staramy się zachować te podstawy, czyli przewietrzyć, e, po prostu pomieszczenie, o których naprawdę chyba większość osób już powiedziała, ale się powtórzę. Przewietrzyć, e, właśnie pomieszczenie, nie wychładzać, tylko przewietrzyć, nie oglądać telewizji do samego zaśnięcia, czy tam telefonu i dopiero idę spać, tylko dać dla organizmu tę chwilę wyciszenia, pół godziny chociaż, czy nawet włączyć jakąś muzykę sobie na spokojnie się zrelaksować. I to już na pewno może też mieć dużo większy jakiś tam wpływ na tą jakość snu. Dlaczego jakość snu będzie ważna?
E, ponieważ podczas snu regeneruje, mm, regeneruje się nam cały organizm. Jak chodzi o regenerację organizmu, co będzie najważniejsze? Przede wszystkim zdrowie. Dużo osób gdzieś tutaj, nawet jeżeli ma jakieś problemy małe zdrowotne bądź większe zdrowotne, ten progres w budowaniu masy mięśniowej będzie spowolniony. Dlaczego? Pies się bawi statywem, przepraszam za wstrząsy. Będzie spowolniony. Dlaczego? Bo dla, organi- dla naszego organizmu priorytetem będzie odpowiednia praca serca, odpowiednia praca wątroby, gdzieś tutaj ogólnie naszych narządów wewnętrznych, układu nerwowego, mózgu, a dopiero w następnej kolejności budowanie klatki, bicepsa i innych mięśni. Dlatego jeżeli zadbamy o zdrowie, będziemy mieli pewność, że organizm może wykorzystać to, co spożywamy, budulec, paliwo, do zagospodarowania, aby budował tą, tę mas-, tą masę mięśniową do regeneracji po prostu uszkodzonych włókien mięśniowych podczas treningu. Dlatego właśnie nacisk na zdrowie będzie najważniejszy. Czy jesteś naturalem, czy nie, bez, bez względu na, na to. Co do treningu. Trening musi być przede wszystkim ciężki, ale mądry. Czyli e, wiadomo, jeżeli ogólnie budujesz masę mięśniową, po prostu wiadomo, jak, jak powinien być dobrany, czyli indywidualnie, indywidualnie wiadomo każdy, ale po prostu e, ze skupieniem gdzieś tutaj na, na tą ogólną rozbudowę masy mięśniowej. Jeżeli gdzieś tutaj mm, bardziej preferujesz trening na wybraną grupę mięśniową, tak docelowo chcesz przetrenować nawet pojedyncze mięśnie, to podstawą będzie idealna technika tak naprawdę. Idealna technika gdzieś tutaj z progresem, nawet tym ciężarem. Byłoby to na początku, na początku gdzieś budowania masy mięśniowej naprawdę spoko rozwiązaniem tak naprawdę, no, nieważne na jakim etapie jesteś, czy zaawansowanym, czy początkującym. Dlaczego technika? Ktoś może powiedzieć, że czasami szarpnąć trzeba. Szarpnąć lekko trzeba, ale to nie zawsze i nie przy każdym ćwiczeniu. Jeżeli już, to z optymalnie jak najlepszą techniką dopiero możesz to ostatnie powtórzenie szarpnąć, czy tam dwa. To mniej więcej na takiej zasadzie wygląda. Dlaczego jeszcze ta technika tak, tak, tak istotna jest? Ponieważ pamiętaj, że chcesz przetrenować dany mięsień docelowy. W filmiku o biomechanice zresztą wspominałem, na ten temat bardzo wiele, także odsyłam do tego filmu, jak chodzi o trening. Chcesz przetrenować dany mięsień, a nie wszystkie mięśnie dookoła, czyli skupiasz się i dobierasz trening tak, aby przetrenować poszczególne grupy mięśniowe, ewentualnie mięśnie. Oczywiście chodzi o sesje treningowe. Jeżeli dieta plus, plus regeneracja jest na wysokim poziomie, mogą być częstsze. Jeżeli e, przykładowo jesteś naturalem i chcesz budować masę mięśniową, raczej optymalne by były trzy, maksymalnie, maksymalnie cztery sesje treningowe i to jeszcze z, z dobraną objętością i intensywnością. Nie może to być przeładowane po prostu. E, chyba byłoby na tyle chodzi o trening, bo o treningu mógłbym tutaj mówić bardzo długo, ale to są tak na tyle kwestie indywidualne, że będą dla każdego i dla nikogo tak naprawdę, więc po prostu nie chcę mówić masło maślane, no bo to będzie za nudne. Po prostu dobór treningu musi być pod dietę, pod, pod to, jaki mamy, na jakim etapie aktualnie jesteśmy, po prostu pod nas. Co do samych środków, właśnie o których też mówiłem, że wspomnę. Na pewno jak chodzi o suplementację mocniejszą, nie stosujemy gdzieś tutaj dużo ile wlezie, bo masa, bo ma być rozpierdziel, tylko optymalnie, jak najmniej tak naprawdę, ale dobierając środki pod dietę i trening, nie na odwrót. To, to środki dobieramy pod dietę i trening, a nie trening i dietę pod środki, bo to mija się z celem. Po prostu środki warto byłoby użyć w miarę jak najłagodniejsze, najłagodniejsze, czyli dla większości ludzi łagodny środek to jest ten, który odczuwamy mało skutków ubocznych. Czyli właśnie te środki, które mają niewiele skutków ubocznych, a przynajmniej optymalnie nie za dużo, czyli nandrolony, D K, N P P, testosteron wiadomo, odpowiednia ilość D H T ewentualnie, no wiadomo, zależy wszystko od ilości. Dlaczego te środki? Ponieważ chodzi nam o to, aby uzyskiwać jak najmniej skutków ubocznych, aby organizm był jak najmniej obciążony, przez co mógł optymalnie budować masę mięśniową. Najkrócej, najprościej mówiąc. E, dlatego ładowanie dużej ilości, dużych ilości i mocnych, tak zwanych mocnych środków lub faktycznie gdzieś tych, które, które są no, no, trochę mocniejsze, nie będzie po prostu miało przełożenia na efekt, jeżeli po prostu będzie to wszystko tak naprawdę tutaj mamy na, na takim poziomie dieta, plan treningowy, środki na takim, no i co z tego? Dieta, plan treningowy, i środki będą wykorzystane na takim poziomie, a nie na takim. Po prostu przeleci to przez organizm, organizm będzie tylko bardziej zmęczony, w tym, tym efekcie sobie zwalniasz, tak naprawdę spowalniasz proces masy mięśniowej. E, po prostu najprościej mówiąc, dobór wszystkiego musi być zoptymalizowany do tego, co chcemy robić, na jakim poziomie jesteśmy, jaki wykonujemy trening i jak wygląda nasza dieta. Jeżeli coś tu będzie po prostu nie grać, dieta będzie na zbyt wysokim poziomie, po prostu będziemy dostarczyć za dużo względem treningu i środków, po prostu będziemy tyć. No, to jest też zresztą oczywiste jako nadwyżka kaloryczna zbyt duża. Jeżeli mm, będziemy zachowywać pułap diety na tym poziomie, trening będzie na tym poziomie, czyli na takim powiedzmy trochę mocniejszym i środki będą na tym poziomie, czy na tym, czyli równe z dietą, po prostu trening będzie zbyt intensywny i też po prostu nie osiągniemy y, odpowiedniego po prostu progresu. Ze środkami już pokazywałem. Jeżeli nasza regeneracja, co jest najważniejsze, nie będzie na jak najwyższym poziomie, czyli sen, po prostu leży wszystko. Jeżeli ktoś ma w ogóle możliwość po treningu podespać z pół godzinki, to idealnie. Naprawdę każdemu polecam, zalecam, jeżeli byłoby to e, możliwe, ze względu na tryb dnia, że masz trochę więcej wolnego czasu. Kurczę, ja, jeżeli, jeżeli możesz, podeśpij chwilkę. Naprawdę ten organizm niech się wyciszy, będzie to naprawdę zbawienne. Myślę, że krótko w miarę, no maksymalnie krótko jak się dało, dlatego żeby to każdy obejrzał, chciał w ogóle obejrzeć, wysłuchać przede wszystkim. Oglądać to raczej nie ma co. Eee, myślę, że te proste wskazówki pomogą dla wielu osób. Dzięki za oglądanie.